Ta dziewczyna jest inna, ma niebieskie oczy, różową sukienkę, kocham tylko ją. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Po co więc się krzywisz, swoją buźką kręcisz? Ja tylko do ciebie długie listy ślę. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Nałóż więc sukienkę, swoje białe butki. Uśmiechnij się do mnie, bo to dobry znak. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat.